Cześć, mam na imię Karolina i serdecznie witam Was na moim kanale. Dzisiejszy film jest kolejnym filmem we współpracy z chłopakami z Vlopi, także koniecznie zerknijcie na ich stronę. A dzisiaj będziemy rozmawiać o tanich dresach z SINSAY'a. Są to dresy, które w pewnym okresie zrobiły mega furorę, dlatego że po prostu spodnie kosztowały 25 zł. No a wiadomo, wszyscy jakby jesteśmy w trakcie pandemii, więc większość ubrań, które nosimy, no to są właśnie jakieś ubrania podomowe, tak zwane, i takie ubrania, wiecie, no wygodne przede wszystkim. Dlatego chyba sensownym jest to i wiadomo, czemu wszyscy się na nie rzucili. No skoro właśnie bluza kosztowała 39 zł, a spodnie 25. No i ja właśnie przez to, że uwielbiam tanie rzeczy, tak jak już Wam kiedyś opowiadałam w tym filmie o w ogóle tanich rzeczach, też właśnie wspominałam o marce Sinsay. Sinsay ogólnie nie należy do najdroższych sieciówek w porównaniu na przykład do Zary czy do, nie wiem, Bershki, ale niestety moim zdaniem troszkę odbiega jakością od tych właśnie reszty sieciówek, tych droższych, dlatego dzisiaj chciałabym Wam pokazać mniej więcej, czy opłacało mi się kupić te dresy, jak z ich jakością, no i wyglądem. Jeśli chodzi o te dresy, to było bardzo dużo kolorów do wyboru, począwszy od takich najbardziej standardowych, jeśli chodzi o dresy, czyli na przykład czarny, szary, ale właśnie też takie, można powiedzieć, modne kolory, bo takie ładne pastele. Ja mam akurat dwa komplety, ten, który mam na sobie, czyli właśnie fioletowy i taki żółciutki, który Wam jeszcze pokażę w dalszej części tego filmu. Jak już wspominałam, cena spodni wynosiła 25 zł, a cena góry bluzy kosztowała 39,99. Troszkę właśnie zazwyczaj jest na odwrót, że zazwyczaj spodnie są droższe, a góra właśnie jest tańsza. Ja też tutaj powiem Wam porównanie do dresów ze Stradivariusa, które też posiadam. Powiem Wam na samym końcu, jak to mniej więcej wygląda, zwłaszcza że wiadomo, że właśnie dresy ze Stradivariusa no tak z dwa razy droższe są na pewno. Jeśli chodzi o te dresy, mają bardzo ładne ściągacze na dole. Fajnie się układają w ogóle te spodnie. Jeśli chodzi o fioletowy kolor, to spodnie są naprawdę super, wszystko w nich gra. Jeśli chodzi o kolor żółty, to niestety przy ciemniejszym kolorze bielizny mogą one prześwitywać, jeśli chodzi o spodnie. Bluza jest naprawdę super, bluza naprawdę nie mam do czego się przyczepić. To jest raczej ten typ bluzy, który jest delikatnie przykrótki i oczywiście jest to bluza przez głowę. Jeśli podniesiecie ręce, to troszkę Wam widać brzucha, ale te spodnie mają w miarę wysoki stan, także tym się nie musicie przejmować. Ja zazwyczaj kupuję rzeczy w rozmiarze S, ale ten dres kupiłam sobie w rozmiarze M. Sinsay strasznie moim zdaniem zaniża rozmiary, w sensie nigdy nie wiem, czy zaniża, <laughs> czy zawyża.
Jeśli zawsze na przykład jeśli noszę spodnie 36, to tam się w 42 nie ma mowy, że zmieszczę, po prostu nie wiem, jest to sieciówka na takie, wiecie, bardzo szczuplutkie dziewczyny. No ale ogólnie kupiłam sobie te dresy w rozmiarze M i polecam Wam sobie wziąć rozmiar jakby większy, jeśli właśnie lubicie takie bardziej oversize'owe, no takie bardziej luźne. Ja właśnie, jeśli chodzi o dresy, to raczej dążę do takiego wyglądu, także właśnie ten dres polecam wziąć sobie rozmiar większy. Jeśli chodzi o bluzę, nie mam do niej najmniejszych zastrzeżeń, jest bardzo wygodna, nic się z nią nie dzieje, ma w ogóle też fajny kaptur, no i naprawdę bardzo fajnie wygląda. Jeśli chodzi o spodnie, no tutaj jest troszkę inna sytuacja, dlatego że no kurczę, 25 zł za spodnie wydawałoby się naprawdę bardzo mało. No ale niestety te spodnie mają swoje wady. Po pierwsze, zaczynają się ogólnie kulkować na nogach. Powiem Wam tak, że raczej spodziewałam się tego efektu, skoro te spodnie kosztowały 25 zł, więc aż tak mi to nie przeszkadza, <laughs> zwłaszcza że mam ten taki przyrząd do zdejmowania tych kulek, więc nie jest źle. One po kilku praniach robią się właśnie od tych kulek takie troszkę szorstkie, ale nadal są, w sensie z wierzchu, ale nadal są bardzo wygodne, fajnie się prezentują. No i też wiecie, jak sobie na przykład, tak jak ja kupiłam dwie pary różne, to po prostu można sobie też fajnie mieszać, nie tylko, że chodzić w całym secie, ale na przykład w ogóle zmieniać. Też wiecie, <laughs> trochę się śmiejemy, że wyglądam jak kurczaki z siostrą w tych żółtych, takie wiecie, pisankowe są trochę te dresy. No a jeśli chodzi o żółte dresy, to niestety tutaj w jednym miejscu na szwie zrobiła mi się dziura. Wiadomo, że to można zaszyć, ale no kurczę, szkoda, że się takie coś <laughs> zrobiło. Ogólnie te dresy jest bardzo ciężko dorwać, w sensie te fajniejsze kolory, no bo wiecie, takie czarne, szare to są takie kolory standardowe, a wydaje mi się, że teraz tak na wiosnę fajniej sobie kupić jakiś taki set w tym kolorze, jakimś takim pastelowym, takim wiosennym. Jeśli chodzi o bluzę, ja tej bluzie daję takie mocne 8 na 10, dlatego że naprawdę nie mam do niej żadnych zastrzeżeń, nic z tą bluzą się nie dzieje, jest bardzo wygodna. Jeśli chodzi o rozmiar, to jest adekwatna do rozmiaru, jest taka luźniejsza ta M-ka, dlatego naprawdę bardzo polecam górę. Oczywiście, jeśli jeszcze też tak nie wspominałam na samym początku, ale nie musicie jakby kupować całego setu naraz. To nie ma znaczenia, czy kupicie sobie osobno, możecie też od razu mieszać kolory, nie ma to znaczenia. Jeśli chodzi o spodnie, za taką cenę nie jest źle. Za taką cenę nie jest źle, dlatego że dostajemy fajny kolor, w miarę fajny materiał, jak na Sinsay. Wydaje mi się, że jakościowo i w ogóle są adekwatne do swojej ceny. Ale nie wydaje mi się, że właśnie kulkowanie jest takim wielkim problemem, zwłaszcza że no głównie raczej wydaje mi się, że będziemy w tych spodniach chodzić po domu, także jak najbardziej ogólnie polecam Wam te sety w różnych kolorach i naprawdę też polecam sobie wziąć rozmiary większe, dlatego że no mówię, no niestety Sinsay to ma takie bardzo malutkie rozmiary. Także spodniom daję takie 6 na 10, ale naprawdę jeśli chodzi o całość, to się bardzo fajnie prezentują. Jeśli chodzi o mnie, ja lubię takie właśnie nowości i takie, wiecie, żeby wypróbować sobie jakieś takie taniutkie rzeczy. Jeszcze na sam koniec, co do porównania ze Stradivariusem, uważam, że tutaj akurat Sinsay bije Stradivariusa na głowę, dlatego że jeśli chodzi o te dresy, mimo że one się kulkują, to jednak miały spoko ceny, dodając sobie to właśnie 25 do 39, a tak nie wiem, może z 5 dych więcej kosztowały cały set ze Stradivariusa, ale tu akurat była bluza rozpięta i dresy. Ja sobie je wzięłam w takim standardowym kolorze czarnym, nie mam tutaj Wam do pokazania, ale ogólnie chciałabym porównać te dresy ze Stradivariusa się kulkują mocno, a są dwa razy droższe. No także jeśli macie okazję, jeśli gdzieś dorwiecie właśnie te fajne dresiki, to naprawdę Wam bardzo polecam. W takim razie to już wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzu, czy udało Wam się dorwać właśnie ten set, ten dres z Sinsaya. Jeśli tak, to w jakim kolorze, bo to też jest <laughs> ważne, bo te fajniejsze kolory naprawdę szybko schodzą. I w takim razie widzimy się w przyszłym filmie za tydzień. Pamiętajcie, dodaję zawsze filmy w niedzielę o 20:00. Do zobaczenia, cześć!